Nowi przedsiębiorcy nie muszą już obawiać się urzędników fiskusa. W życie weszły przepisy, które dają prawo do pomyłek przy prowadzeniu z biznesu. Z początkiem roku łatwiejsze będzie także płacenie podatków. Dominik Cierpioch.
Ulgi podatkowe i zmiany w przepisach, mimo że są korzystne, mogą sprawić, że niejeden nowy przedsiębiorca pogubi się i popełni błąd. Do tej pory taka firma mogła być ukarana przez skarbówkę.
Popełnienie jakiegoś drobnego błędu nie powinno być od razu karane jakąś, jakimiś, jakąś karą finansową.
Teraz to się zmienia, bo z początkiem roku urzędy skarbowe częściej mają pouczać niż karać. W dodatku nawet płacenie podatków ma być mniej uciążliwe. Od początku stycznia podatki płacimy na jeden rachunek, a nie na kilka, jak to było do tej pory.
Na pewno jest to ułatwienie dla podatnika, dlatego że każdy podatnik, wpłacając czy to P I T, czy V A T, będzie korzystał z, te, z jednego numeru rachunku bankowego.
Jego numer możemy sami poznać w internecie albo otrzymać w urzędzie skarbowym.
Dokonując nawet zaległości podatkowej za dwa tysiące dziewiętnasty rok, ale po pierwszego stycznia, to już podatnik jest zobowiązany posługiwać się mikrorachunkiem.
Już w ubiegłym roku jeden rachunek wprowadził ZUS. W tym roku wchodzi w życie mały ZUS Plus. Mały ZUS to niższe proporcjonalne do dochodu składki na ubezpieczenie społeczne.
Rzeczywiście dla tych, tych małych firm, początkujących startupów jest to wielkie ułatwienie. Mimo tego, że pamiętajmy, że oprócz tego małego ZUS-u mamy również tą ulgę dwuletnią.
Nowością jest także obowiązek posiadania kas online przez warsztaty samochodowe czy firmy sprzedające paliwa, po to, by skarbówka jeszcze szybciej wykrywała wyłudzenia podatków.
Cieszę się, że państwo uszczelnia system podatkowy, bo to zmusza nas do, do uczciwego płacenia podatków.
W tym roku wszyscy Polacy zapłacą niższy podatek dochodowy. Rząd zdecydował bowiem o obniżeniu stawki podatku P I T z osiemnastu do siedemnastu procent. Dominik Cierpioł, Wiadomości.
Polska przejęła dowództwo tak zwanej szpicy NATO.